Olbrzym, mimo swego groźnego wyglądu, miał dobre serce. Zlitował się nad pajacykiem, wręczył mu kilka monet, żeby je dał biednemu ojcu, i wysłał go z powrotem do domu. Uff, uratowałem się i w dodatku jestem teraz bogaty. Geppetto ucieszy się z tych pieniędzy, mówił Pinokio, licząc raz za razem złote monety. Po drodze pajacyk spotkał lisa i kota, którzy obserwowali go już od dłuższej chwili. Pinokio, zdradzimy ci sekret, dzięki któremu będziesz mógł potroić swój skarb, powiedział lis. Jeśli nas posłuchasz, będziesz naprawdę bardzo, bardzo bogaty. Chodź z nami na pole cudów i zakop tam swoje monety. Nazajutrz wyrośnie z nich drzewo, a na nim mnóstwo pieniędzy. Zwierz Pepito, który podążał za pajacykiem, ostrzegł go przed złym towarzystwem kota i lisa, ale on i tym razem nie chciał go słuchać. Znów kazał mu być cicho.